trzynastego listopada. Wszystkie moje plany na nic. Doktor przyjechał z rana i po zbadaniu Anielki oświadczył, że o podróży mowy być nie może i że groziłaby ona wprost niebezpieczeństwem dla życia Anielki. Zachodzą w jej stanie jakieś nieprawidłowości. Co za męka słuchać tego specjalnego języka, w którym każdy termin zdaje się grozić śmiercią ukochanej istocie. Wtajemniczyłem doktora w nasze położenie, na co odpowiedział mi, że z dwóch niebezpieczeństw woli wybrać mniejsze i mniej pewne. Co mnie wzburzyło i zaniepokoiło najokropniej, to jego rada, by po odpowiednim przygotowaniu powiedzieć Anielce o śmierci męża. Niestety nie mogę odmówić pewnej słuszności jego rozumowaniom. On powiedział tak. Jeżeli państwo jesteście zupełnie pewni, że potraficie upilnować, by wiadomość nie doszła do pani Kromickiej jeszcze przez kilka miesięcy, to niewątpliwie lepiej nic nie mówić. Ale jeżeli nie, lepiej ostrożnie przygotować i w końcu powiedzieć, bo gdyby się dowiedziała nagle, wówczas mogłaby nastąpić druga katastrofa. Co tu robić? Zaprowadzę chyba zupełną kwarantannę wokół Płoszowa. Nie puszczę człowieka, listu, gazety. Przepiszę służbie, co mam mówić, nawet jak patrzeć. Bo jakie wrażenie robią tego rodzaju wieści nawet po odpowiednim przygotowaniu. Miałem dziś przykład na pani Celinie, której musieliśmy wreszcie powiedzieć prawdę. Mdlała dwukrotnie i dostała spazmów, które przyprawiły mnie niemal o szaleństwo, bo mi się zdawało, że cały dom je słyszy. A przecie ona tak znów nie przepadała za tym zięciem, ale ją przeraziła głównie myśl o Anielce. Sprzeciwiałem się radzie lekarza jak mogłem i zdaje mi się, że się nigdy na nią nie zgodzę. Ja im nie mogę powiedzieć jednej rzeczy, że Anielka nie kochała męża i właśnie dlatego tym ją straszniej wstrząśnie jego śmierć. To już nie chodzi o ten żal, jaki się odczuwa po śmierci drogiej istoty. Tu chodzi o te wyrzuty, które ona sobie będzie czynić, że gdyby go kochała więcej, to by i jemu życie było droższe. Czczę błahe, niesłuszne wyrzuty, bo to, co przez wolę męża sobie nakazać, ona nakazała sobie i spełniła. I oparła się mojej miłości i pozostała czysta i wierna. Ale trzeba znać tę duszę pełną skrupułów, żeby ocenić, w jaką popadnie zgryzotę i jak zacznie się zaraz podejrzewać, czy czasem śmierć ta nie odpowiada jakimś utajonym jej życzeniom swobody i wolności, czy nie dogadza takim jej chęciom, których nie śmiała wypowiedzieć. Mnie włosy powstają na głowie, gdy o tym myślę.
Bo przecie istotnie ta śmierć otwiera przed nią nowe życie, więc to będą dwa wstrząśnienia, dwa gromy, które uderzą w tę biedną drogą głowę. Tego ani doktor, ani ciotka, ani pani Celina nie rozumieją. Nie, ona nie powinna nic wiedzieć aż do końca. Co za klęska, że ona nie może wyjechać, bo tu trudno, prawie niepodobna będzie jej ustrzec. Tu ona wyczyta w twarzach, że coś zaszło. Lada słowo, lada spojrzenie może zwrócić jej uwagę i zrodzić w jej głowie najrozmaitsze przypuszczenia. Dziś zaraz zdziwił ją nagły przyjazd doktora. I wiem od pani Celiny, że zaczęła się wypytywać, dlaczego przyjechał i czy jej co nie zagraża. Szczęściem ciotka znalazła się przytomnie i odrzekła jej, że w podobnych warunkach zawsze zasięga się od czasu do czasu porady lekarskiej. Anielka zaś tak mało ma doświadczenia, że uwierzyła od razu. Jakim na przykład sposobem potrafię wymóc na służbie, by nie miała tajemniczych min? A oni już coś miarkują, właśnie z powodu moich ostrzeżeń i zakazów. Dowiedzą się zaś o wypadku z pewnością. Nie mogę jednak wszystkich rozpędzić. Samo częste przychodzenie telegramów zwraca uwagę. Dziś odebrałem drugą depeszę z Baku od Chwastowskiego z zapytaniem, co ma z ciałem zrobić. Odpowiedziałem, żeby je tymczasowo pogrzebał na miejscu. Prosiłem starego Chwastowskiego, żeby pojechał do Warszawy i wysłał odpowiedź, a zarazem przekaz telegraficzny na pieniądze potrzebne na koszta. Ale nie wiem nawet, czy do Baku można wysłać z Warszawy taki przekaz. trzynastego listopada. Dziś przeglądałem wczorajsze dzienniki. W dwóch były telegramy o śmierci Kromickiego. Jeśli młody Chwastowski przesłał te depesze, to chyba zwariował. Służba już wie o wszystkim. Twarze są takie, iż dziwię się, że Anielka nie zwróciła na nie uwagi. Przy obiedzie była jakaś wesoła i niezwykle ożywiona. Dodaje mi otuchy tylko obecność doktora. Jego śmierć Kromickiego nic nie obchodzi, więc zagaduje Anielkę, żartuje z nią i uczy ją grać w szachy. Za to pani Celina doprowadza mnie do rozpaczy. W miarę jak Anielka była dziś coraz weselsza, ona przybierała coraz bardziej grobową fizjognomię. Czyniłem jej dziś z tego powodu nader ostre wyrzuty. czternastego listopada.
Jesteśmy wszyscy w Warszawie z porady doktora. Anielce powiedziano, że w domu w Płoszowie będą zaprowadzali kaloryfery. Wskutek tego trzeba się wynieść na kilka tygodni. Droga zmęczyła ją mocno, pogoda zła. Ale jestem kontent, żeśmy przyjechali, bo tu jestem pewniejszy mojej służby. Dom trochę w nieładzie, mnóstwo obrazów wypakowanych. Anielka mimo zmęczenia chciała je oglądać, więc służyłem jej jako Cicerone. Powiedziałem, że moim najmilszym marzeniem jest być kiedyś jej przewodnikiem po Rzymie. Ona zaś odrzekła jakby z odcieniem smutku. Ja także często myślę o Rzymie, ale czasem zdaje mi się, że tam już nigdy nie będę. Mnie się serce ścisnęło, bo teraz boję się wszystkiego, nawet przeczuć i w byle słowie gotówem upatrywać wróżbę. Odpowiedziałem jednak wesoło. Ja ci to przyrzekam uroczyście, że tam pojedziesz. I to na długo. Dziwna rzecz, jak prędko natura ludzka przystosowywa się do każdego położenia i wchodzi w swoje nowe prawa. Ja już mimo woli uważam Anielkę za swoją i strzegę jej jak mojej własności.